Funny Game. Dzień dobry w dzisiejszym odcinku z Tabs. Y, Tabs to taka gra, jeżeli ktoś by nie wiedział. Dzisiaj zagramy sobie trochę tam na kampanii. Oczy, tutaj już przeszłem trochę. Chociaż czy na kampanii pobrane bitwy. Kurczę, nie pobrało mi się. Ale dobrze, no to może nie na kampanii. Weźmy sobie sandbox. Hmm. A. Yy, widzicie to w sobotę, bo nie mam z moim bratem odcinka, ponieważ nie mam pomysłu, ale za to widzicie to w sobotę, a w poniedziałek zobaczycie historię Tabs. Tabs historię, coś takiego można powiedzieć. A o, spokojnie, we wtorek pojawi się odcinek z programowania w dodatniku, bo wiem, że niektórzy na to tylko czekają. Więc może zróbmy teraz, znaczy zróbmy teraz. Zróbmy pewną armię. Kontra, dobrze, spróbujmy, poczekajcie. Weźmy tutaj Greków może. Może oni nie pasują do Greków, to bardziej tacy Rzymianie można powiedzieć, ale ci to są Grecy, to bardziej już jak Grecja. Zróbmy sobie takie coś, o, że spróbujemy ich pokonać, tylko czym? Mm. Bunt wieśniaków. Dobra, chłopaki, idziemy ich pokonać. No, to w sumie tabs to taka, można powiedzieć, sandbox. Są też tajne jednostki, które zaraz sprawdzimy. Chodzi... Wiem, że to przegram, bo wątpię, żebym wygrał z taką armią. Nie, nie nim. No, mówiłem. Ale dobrze. Jeżeli już tak, no to sprawdźmy pewną rzecz, czyli już sekretne jednostki. Mm, mogę powiedzieć, jakie doszły w tej y, najnowszej aktualiza- aktualizacji. Pewnie już o tym wiecie, bo przecież ta aktualizacja jest już tak długo, znaczy już... No nie jest ona już nowa, ona już była. Ale wciąż mi się podoba ta jednostka. A tam mieliście. Ta. To jest najfajniejsza jednostka dla... Y, mi się ona bardzo podoba. Więc zagrajmy nią.
Patrzcie, jakie to jest dobre. No i widzicie? To jest najfajniejsza broń, którą dodali. Możecie pisać w komentarzach, jakim mam robić bitwy w sandboxie lub coś. Na razie co spróbuję, to zobaczymy teraz coś innego. Czyli może zróbmy... Dobrze, zróbmy jego jakiś tam, można powiedzieć, pomocników. I kilku na las, żeby łapali. Kontra... Mm, nie wiem kto. Hmm. Dobrze, znowu bunt wieśniaków. Dobrze. Weźmy ich sto, to będę miał chociaż pomysł, jak nazwać ten. O, albo mam inny pomysł. sto wieśniaków kontra, wiecie co? Bo chcę mieć jakąś ten, jakąś ciekawszą rzecz, żeby zrobić miniaturkę albo coś. <laughs> Słuchajcie, no potrzebne miniaturki. Czyli sto ludzi kontra... sto wieśniaków kontra jeden minigun. Dobrze, poczekajcie sobie, zrobię tu miniaturkę. Pyk. Ale piękna. Dobrze, teraz trzeba ich pokonać. Ciekawe, czy uda, czy, czy mi się uda, czy nie. Troszeczkę, jak robiłem miniaturkę, to jeszcze troszeczkę to zajęło. Idźcie stąd. Idźcie stąd. Zostawcie mnie. A nie. Nie. Sio, sio, zostawcie mnie. Nie. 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 Dobrze. Widzimy, że jednak to nie idzie. A jeżeli byśmy dodali, nie wiem, uznajmy ich, to wtedy się uda?
Dobrze, szybko pokonać ich, widzowie. Trzeba. Ojoj. Jesteście coraz bliżej, zostawcie mnie. Zostawcie mnie. Proszę. O nie. Pięknie. Piękne trafienie. Tak, nagrywa się, dobrze. No to tak, yy, przetestowaliśmy to. To może przetestujmy coś innego, czyli na przykład yy, trzydziestu górników kontra yy, kogo by tu dać? Jego, o. O nie, nie! Ała, dobra. To się nie udało. To teraz z obstawą sprawdźmy. Nie, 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 nie ten guzik. Oj. E, teraz zbytnio montowania nie będę robił. W montowaniu ma- będę miał już do roboty przy tamtym. Kurczę. Uciekać! O nie! Uciekaj. Zostawcie mnie. A kysz! A kysz! Kurczę. Ile ich zostało? Niewielu, ale... Dobrze, teraz z nimi spróbujmy. Kurczę, za dużo ich wziąłem. Dobra, mm, będzie dużo się działo. Kurczę. Jak najdalej moim zdaniem powinienem być, a nie tak blisko. Może tutaj się wycofam. Zmarnowałem właśnie strzelając.
Dobra. O, udało się. A ten żyje, czy nie? Żyje. No to widzicie, widzowie, nawet bardzo dobrze nam poszło. To teraz może pójdźmy na inną mapę. I zobaczymy. A jeszcze mogę wam powiedzieć na końcu, jeżeli ktoś wytrwał, to będzie miał nagrodę, można powiedzieć taką. Yy, tak, bo to krótki odcinek zrobię teraz. Yy, więc tak, może wam powiem, gdzie można spotkać jednostki, jeżeli jeszcze ktoś nie wie. Tego z kulą więźnia można tutaj znaleźć, wtedy jest zamknięte, ale jeżeli tu, to, to możecie tędy właśnie złapać to. Tutaj jest minigun. Oj, tutaj właśnie się chowa minigun, więc możecie go wziąć. A właśnie, bank. Żeby tutaj, bo tutaj można wejść. Musicie położyć armatę, a później to we-, zepsuć i tam możecie wejść i wtedy, no, no jak wejdziecie, to macie wtedy tą dziurę i możecie sobie właśnie odkryć właśnie tego, tych złodziei, co kradną, kraną złodzieja. Więc można ich w sumie... I właśnie, aż mnie zaciekawiło, poczekajcie. Weźmy takich, y, do, z tymi fajerwerkami i właśnie sprawdźmy tego z kulą. Jak im pu-, jak pójdzie. Bardzo słabo wam poszło, bo nie trafiliście go, a zaraz on na was skoczy. O! Jeden. O, drugi. Strzelajcie. O! Strzeli, strzelili. Sami się zraniliście. Aha. Okej, czyli trzech łuczników chyba nie dało sobie rady. Czekajcie, jakbym ich dał więcej. Dobra, teraz powinniście dać radę. Jeżeli traficie i trafiliście. Ale wciąż żyje. O, trafili go w, ku-, w tą kulę. O, w końcu wygraliście. Dobrze, to teraz przetestujmy kogoś innego. Czyli może widzowie przetestujemy. O, właśnie tych, co na... O, właśnie ich zobaczmy.
Pieniądze się wysypują. Aha. Oni są bardzo łatwi. Jedynie ich najlepszą bronią to właśnie jest to, że oni mogą tym rzucić. A, i nie rzucili. Co tu się dzieje, X D? O, uderzył go dwa razy. Ej. Ale na-, jeżeli by podszedł blisko, to nawet dobry, bo uderzy dwa razy i już, y, osoba nie żyje. A, jeszcze mam ten Blighta, mam pomysł, żeby nagrać tego pierwszą część, a nie drugą. Bo niestety drugiej nie mam. No i wygrał. Teraz przetestujemy może jego. Strzelający kontra strzelający. Niezbyt to widzę. Właśnie. A zaraz, bo zrobimy jeszcze raz. Może fajna miniaturka będzie. E, dobra widzowie, to w sumie tyle, co mogę powiedzieć. Nie mam pomysłu, co by tu nagrać. Możecie mi powiedzieć, jak zwykle w komentarzach. A tutaj macie mój kanał, tutaj macie mój, tutaj macie mój poprzedni odcinek, a tu odcinek preferowany dla was. E, więc ja się z wami żegnam. Do zobaczenia. Cześć!